Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, wśród krzyku i radości wysławiajcie Go. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, wśród krzyku i radości wysławiajcie Go.
Wykrzykujcie
Na cześć Pana wszystkie ziemie, wśród krzyku i radości wysławiajcie Go. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, wśród krzyku i radości wysławiajcie Go.
A wszystkich mieszkańców wita trzydziesta czwarta pielgrzymka z Konina na Jasną Górę!
Yeah! Yeah! Yeah, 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 Jezus! Jezus Chrystus! Jezus Chrystus i Maryja! Wszyscy ludzie naszą dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, Król wstępuje z nieba, z nieba. Wszyscy ludzie naszą dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, Król wstępuje z nieba, z nieba. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, i zbawi go cały świat. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, zobaczy to każdy z nas. Króla nasze dłonie, cały Konin śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, wstępuje z nieba, z nieba. Wielka żądza nasze dłonie, cały Konin śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, wstępuje z nieba, z nieba.
Tu te trzy, każdy z nas siebie, czy ty czujesz ten rytm, czy ty widzisz to, to matko, czy chcesz widzieć nie melodii, uciechę srogą, religia, miłość, rozum te trzy, każdy z nas siebie, czy ty czujesz ten rytm, czy ty widzisz to, to matko, czy chcesz widzieć Niewidzialnego i umrzeć beztroską. Szatan boi się tych, którzy w życiu są radośni. Niech wybraną w życiu człowiek dzisiaj radości. W niebie jest twój ojciec, troszczy się o ciebie. Nigdy nie zostawi ciebie, ciebie. Religia, miłość, rozum te trzy. Każdy z nas chce być świętym, czy ty czujesz ten rytm, czy ty widzisz to, to bosko, czy chcesz widzieć niewidzialnego i umrzeć beztroską. Kochaj Boga swego całym sercem, tak jak życie Twoje umiłował na wszystko na szczycie. Góry naszych grzechów za nie wspólnie przepraszamy i radosnym sercem uciekamy się do mamy. Religia, miłość, rozum te trzy. Każdy z nas chce być świętym, czy ty czujesz ten rytm, czy ty widzisz to, to bosko, czy chcesz widzieć niewidzialnego i umrzeć beztroską. Religia, miłość, rozum te trzy. Każdy z nas chce być świętym, czy ty czujesz ten rytm, czy ty widzisz to, to bosko, czy chcesz widzieć niewidzialnego i umrzeć beztroską.
Stajemy przed Tobą w apelu. Maryjo, wiemy, że aby kogoś poznać, trzeba go zabrać na pielgrzymkę. Trzeba zobaczyć tę osobę na granicy ludzkiej wytrzymałości. Trzeba go zabrać na pielgrzymkę, gdzie ściera się cielesność z duchowością. Trzeba go zabrać na pielgrzymkę, bo tam uzewnętrzniają się najpiękniejsze cechy, jak pobożność, dobroć, opiekuńczość, życzliwość. Na co dzień te cechy spowija kurz rutyny lub absurdalnych przyzwyczajeń. Aby kogoś poznać, trzeba go zabrać na pielgrzymkę. Straty materialne, fizyczne są równoważone przez wielkie zyski duchowe. Dlatego zwracamy się ku Tobie, Panno Święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramy. Ty, która złoto masz od królów, perły od rycerzy.
Matko, której obraz widać w każdej ludzkiej chacie, w kościele i sklepiku i w pysznej komnacie, w ręku tego, kto umiera i nad kołyską dzieci, przed którą dzień i noc światło naszych modlitw świeci, o której pisała Maria Konopnicka. Ludu mój, jam cię nigdy nie opuściła, jam nigdy od ciebie swego nie odjęła lica, jam po dawnemu moc twoja i siła, jam jest Bogu Rodzica. Sięgamy jeszcze na koniec i do Mickiewicza, który w celi Konrada w trzeciej części Dziadów ukazuje przepiękną scenę, gdy Jankowski po pijanemu zaczyna śpiewać piosenkę, gdzie bluźni imieniu Maryi i słyszy zaraz sprzeciw od imion tych tymi przy kielichu wara. Już dawno nie wiem, gdzie moja podziała się wiara. Nie mieszam się do wszystkich świętych z litanii, ale nie dozwolę, aby bluźniono imieniu Maryi. I zaraz roztacza tę scenę, gdy jako żołnierz napoleoński trafił do Hiszpanii. Zatrzymali się na kwaterę w jakiejś karczmie, spili się żołnierze, rano obudził się on sam jeden. Wszyscy wokół Francuzi leżeli martwi. Sięgnął żołnierską czapkę i spostrzegł za orzełkiem wciśniętą kartkę z łacińskim napisem Vivat Polonus unus defensor Mariae. Niech żyje Polak, ostatni obrońca Maryi. Maryjo, żegnamy Cię w tym apelu słowami pielgrzyma, pielgrzyma i tułacza Norwida, który doświadczył również i wielu braków w swoim życiu. Napisał więc w wierszu: przyszedł ktoś kiedyś i stanął pod progiem, mówiąc: bez chleba dziś jestem. Lecz odrzeczono mu słowem i gestem: ruszajże z Bogiem. Poszedł więc zaraz po takiej nauce, mówiąc: zaprawdę nie wiem, co teraz zrobię, tu zaś nie wrócę. Minęły lata, chleb znów był tani. Wtem księdza w drodze spotyka, który szedł z Bogiem do paralityka. Rusza on za nim. Idą, a drogę wskazują im wprawni ludzie, bo parafia duża. Wtem w miejsce natrafia, gdzie żebrał dawniej. Nie wszedł w domów, tylko kląkł na progu, mówiąc: miłosierny Panie, zmiłuj się nad nim, może nie był w stanie, któż równy Bogu. Maryjo, im bliżej Twojego tronu, tym może więcej będzie trudów. Dlatego już teraz prosimy Ciebie, wyproś nam błogosławieństwo u swego Syna, którego będziemy potrzebowali coraz więcej. Proszę teraz wszystkich kapłanów, abyśmy wspólnie Wam pobłogosławili i na tę noc, na tę adorację, która tu dzisiaj będzie w świątyni, aby rzeczywiście poznać samego siebie, poznać tego, z kim idziemy, aby zobaczyć najpiękniejsze cechy tych, z którymi idziemy. Proszę. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa.